W tym filmie celem jest zwrócenie uwagi na główne błędy popełniane przez osoby stosujące suplementy diety, a nie dyskredytowanie jakiejkolwiek firmy. Suplementy diety nie są lekami, ale ich przyjmowanie dostarcza niezbędnych substancji, których brak albo niedobór w organizmie spowalnia procesy odnowy biologicznej, a nawet może spowodować stany chorobowe. Powinny być stosowane z umiarem, stanowiąc uzupełnienie właściwej diety z uwzględnieniem stażu treningowego, wieku, masy ciała, a nawet stanu zdrowia i rzecz najważniejsza, indywidualnych predyspozycji, co inaczej oznacza możliwości biodostępności danego suplementu. W dzisiejszych czasach, kiedy żywność w większości jest zubożona w ważne składniki odżywcze, choćby ze względu na jej wysokie przetwarzanie, stosowanie suplementów diety staje się koniecznością, zwłaszcza dla osób trenujących. Żyjemy w czasach powszechnej dostępności różnych suplementów diety. Na decyzję zakupu suplementu podstawowy wpływ powinna mieć wiedza oparta o rzetelne badania naukowe i wieloletnie doświadczenia praktyków, czyli zawodników i trenerów. Niestety, coraz większy wpływ na potencjalnych nabywców mają często nierzetelne działania marketingowe rywalizujących ze sobą firm dostarczających suplementy. Najczęściej popełniane błędy w suplementacji można podzielić na dwie podstawowe grupy. Pierwsza to niewłaściwy dobór suplementu do celu treningowego. Na przykład w cyklu budowania siły mięśniowej stosowanie niektórych suplementów diety w ogóle nie ma sensu. I tak podczas intensywnego treningu siłowego niewielkie znaczenie będą miały suplementy oparte na węglowodanach. W odwrotności do budowania wytrzymałości mięśniowej, gdzie właśnie suplementy zawierające znaczną ilość węglowodanów będą suplementami podstawowymi. Budowanie masy mięśniowej wymaga bardziej zróżnicowanego zastosowania suplementów i w tym przypadku można przyjmować suplementy zarówno gainery, czyli te, które zawierają znacznie większy procent węglowodanów w swoim składzie, jak i suplementy średnio- i wysokobiałkowe. Znakomicie sprawdzają się suplementy diety zawierające w swoim składzie białka, węglowodany, kwasy tłuszczowe, witaminy i minerały. Do takiego suplementu potrzebny jest tylko płyn do jego rozcieńczenia i spożycia. Druga grupa najczęściej popełnianych błędów w suplementacji to niewłaściwe ich stosowanie. Zbyt dużo. Otóż suplementy diety mają za zadanie uzupełnienie braków lub wyrównanie niedoborów substancji niezbędnych do prawidłowego procesu metabolicznego. Zbyt długo.
Następuje adaptacja organizmu, czyli brak właściwej reakcji na przyjmowany suplement, a znaczna część nadmiaru, który musi powstać wtedy, kiedy dany suplement przyjmowany jest zbyt długo, może stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia przyjmującego. Natomiast zbyt krótki okres przyjmowania suplementu spowoduje, że tkanki nie zostaną we właściwy sposób wysycone substancjami czynnymi, które zawiera dany suplement i przez to efekt końcowy będzie znikomy albo żaden. Kolejny błąd to nieregularność i niesystematyczność przyjmowania suplementu. Nieregularnie w ciągu dnia, czyli wtedy, kiedy sobie osoba trenująca przypomni. Nie jest to dobry sposób, ponieważ suplementy diety powinny być przyjmowane w określonych porach w ciągu dnia. Natomiast niesystematyczność, czyli przyjmowanie suplementu od czasu do czasu, powiedzmy piątek, sobota, niedziela, a potem pięć dni już nie, jest równie złym pomysłem, ponieważ podobnie jak w przypadku nieregularności nie uda się uzyskać odpowiedniej koncentracji substancji czynnej suplementu w tkankach mięśniowych. I jeszcze jeden poważny błąd. Brak cykliczności stosowania suplementów diety. Cykliczność stosowania suplementów diety jest taką samą koniecznością jak cykliczność treningów ukierunkowanych na odpowiedni cel treningowy. Kolejnym błędem, który należy koniecznie omówić, to jest nieprawidłowe spożywanie suplementów diety. Z tym mamy do czynienia najczęściej. Na przykład popijanie niewłaściwymi płynami bądź rozcieńczanie proszków w niewłaściwych płynach. Bardzo często dzieje się tak, że osoby stosujące suplementy diety zawierające znaczny procent białek w swoim składzie popijają taki suplement mlekiem. Współczesne mleko nie jest niestety tak dobrym rozcieńczalnikiem, jakim było kilkadziesiąt lat temu. Zawiera w swoim składzie substancje, które mogą spowodować zaburzenia we wchłanianiu i syntezie substancji czynnych zawartych w suplemencie. W żadnym wypadku nie powinno się zapijać mlekiem ani kreatyny, ani aminokwasów rozgałęzionych. Najbezpieczniej jest wszystkie suplementy diety popijać wodą mineralną niegazowaną, a w niektórych przypadkach rozcieńczonym sokiem owocowym.
Niektóre suplementy diety powinny być przyjmowane na pusty żołądek. Inne natomiast powinny być spożywane razem lub tuż przed albo tuż po spożyciu posiłku. Kolejnym błędem, i to bardzo poważnym, ponieważ niesie za sobą poważne skutki uboczne, jest łączenie preparatów o tym samym bądź zbliżonym działaniu. W takiej sytuacji może nastąpić po prostu przedawkowanie substancji czynnych, co będzie objawiało się zaburzeniami ze strony przewodu pokarmowego, zakłóceniem wchłaniania, zakłóceniem syntezy, a może również wywołać bardzo poważne problemy zdrowotne z uszkodzeniem nerek i wątroby włącznie. Przed tym błędem przestrzegamy szczególnie tych, którzy uważają, że im więcej, tym lepiej. Osoby trenujące, sięgające po suplementy diety, muszą zdawać sobie z tego sprawę, że mogą sobie polepszyć, ale mogą sobie również zaszkodzić, czego nikomu nie życzymy.